Dzień dobry Państwu. Serdecznie zapraszam na cykl webinariów poświęconych jednolitemu pliku kontrolnemu. W prezentacji tej omówimy podstawowe informacje o JPK, które musi posiadać każdy przedsiębiorca, aby dobrze przygotować się do wprowadzania zmian w swojej firmie. Jednolity plik kontrolny jest to zbiór danych zawierających informacje o wszystkich przedsięwzięciach gospodarczych za dany okres. Wszystkie dane będą przesyłane do Ministerstwa Finansów za pomocą programu komputerowego, który będzie generował dokumenty w formacie XML. Kto musi wprowadzić jednolity plik kontrolny? Jednolity plik kontrolny został wprowadzony ustawą z 10 września 2015 roku o zmianie ustawy Ordynacja podatkowa. Dziennik ustawy z 2015 roku, pozycja 1649, w dodanym artykule 193a. Od 1 lipca 2016 roku taki obowiązek posiadają już największe przedsiębiorstwa zatrudniające minimum 250 pracowników lub których obrót roczny jest większy lub równy 50 milionów euro lub całkowity bilans roczny większy lub równy 43 milionom euro. Od 1 stycznia 2017 roku obowiązek ten obejmie również małe lub średnie firmy, a od stycznia 2018 roku będą miały ten obowiązek już wszyscy przedsiębiorcy, również ci prowadzący mikroprzedsiębiorstwa. Zakres danych objętych projektami struktury logicznej JPK. Ministerstwo Finansów podzieliło plik JPK na 7 struktur. Księgi rachunkowe. W tej strukturze będą znajdowały się informacje dotyczące zestawienia obrotów i sald, dziennika księgi głównej oraz zapisów na kontach księgi głównej i księgi pomocniczej. W tym pliku muszą znaleźć się szczegółowe dane transakcyjne na poziomie pojedynczej transakcji. Wyciągi bankowe. Wskazywane będą salda wyciągów dla rachunków prowadzonych przez podatników w formie IBAN. Magazyn. Znajdują się tu informacje dotyczące przyjęcia towarów z zewnątrz, wydania na zewnątrz, rozchód wewnętrzny oraz przesunięcie międzymagazynowe. Ewidencja zakupu i sprzedaży VAT. W tej strukturze znajdują się dane z transakcjami ujmowanych w ewidencji prowadzonej dla potrzeb VAT. Faktury sprzedaży VAT, faktury zakupu VAT, dokumenty wewnętrzne oraz raporty sprzedaży. Faktury VAT. Struktura ta służy do raportowania informacji o fakturach sprzedażowych, korygujących, zaliczkowych oraz dokumentach pozostałych zrównanych z fakturą. Podatkowa Księga Przychodów i Rozchodów. Zapisy ksiąg przychodów i rozchodów za dany okres. Oraz ewidencja przychodów, zapisy ewidencji ryczałtowej za dany okres.
Jakie korzyści dla podatników niesie ze sobą wprowadzenie struktury JPK? Głównym celem wprowadzenia takiego systemu rozliczenia podatkowego jest usunięcie bariery w przekazywaniu danych elektronicznych, czego efektem będzie skrócenie czasu oraz zminimalizowanie kosztów. Ponadto podatnicy zyskają większą kontrolę nad pracą wewnętrzną firmy, działanie księgowości będzie dużo wydajniejsze. Dodatkowym rozwiązaniem, które niesie ze sobą korzyści dla podatników, to wykorzystanie struktur zestawienia faktur jako narzędzia w kontakcie między podatnikami. Kary za niewprowadzenie jednolitego pliku kontrolnego. Firma, która nie rozliczy się w danym terminie lub odmówi okazania swoich ksiąg podatkowych, może zostać ukarana grzywną w wysokości 2800 zł. Ponadto nieprzekazanie pliku będzie wiązało się z odpowiedzialnością prawno-karną. Już teraz warto przygotować swoją firmę na zmiany. Nie można zlekceważyć jednolitego pliku kontrolnego, ponieważ Ministerstwo Finansów ostrzega, że kodeks karny zakłada duże kary za niedostarczenie informacji oraz za wprowadzenie Urzędu Skarbowego w błąd. Warto dlatego sprawdzić, czy oprogramowanie w Twojej firmie będzie kompatybilne ze zmianami, jakie już w najbliższym czasie wejdą w życie. Jeśli Twój system informatyczny nie jest wystarczający lub istnieje ryzyko, że może wprowadzić Cię w błąd, to warto pomyśleć nad zmianą oprogramowania, aby uniknąć nieprawidłowości w nowej formie rozliczania oraz mieć pewność, że Twój program jak najbardziej ułatwi Ci zadanie. Pragniemy Państwu przedstawić nasze systemy, które są w pełni gotowe na to, aby w szybki i prosty sposób działać nawet w najbardziej wymagających przedsiębiorstwach. Polecamy systemy Comarch ERP XL, Comarch ERP Altum oraz Comarch ERP Optima. Oprogramowania Comarch są regularnie aktualizowane, co zapewnia księgowości automatyczne generowanie jednolitego pliku kontrolnego. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmików, na których będzie omawiana zasada działania jednolitego pliku kontrolnego w Comarch ERP Optima i Comarch ERP XL.